Witajcie. Wracamy do Was z, z filmikiem o update'cie Broforce. Wyszedł nowy update'cik w czwartek w zeszłym tygodniu i przyjrzymy się, co tutaj zrobili nowego nasi dzielni twórcy.
Tak, z tego co zdążyliśmy się zorientować, mamy coś takiego jak y, kilka nowych trybów po pierwsze, o tym będziemy jeszcze mówić. E, mamy coś takiego jak Arcade Campaign i zwykły Campaign. Arcade Campaign y, to jest y, w zasadzie to, co było w y, poprzedniej wersji, natomiast y, Start Campaign to jest normalna taka kampania, ona jest okraszona tutaj.
Tak, jest pozbawione po prostu części.
No w zasadzie tutaj jeszcze nie do końca wiemy, czego się spodziewać, bo jak zaraz pokażemy, jak widzicie, mamy tutaj taką mapkę całkiem fajnie zrobioną, gdzie można się przemieszczać pomiędzy poszczególnymi epizodami chyba, tak należałoby to rozumieć, chociaż sama ta mapa jest dokładnie taka sama jak w tym arcade, nie?
No się zaraz przekonamy. Nowy ekranik, bardzo fajnie zrobione to jest.
A, czemu rzucasz zawsze tym granatem na początku?
Tak jest. Uważaj! Wow, <laughs> trochę efekty poprawili, zdaje się. Rzucam granatem, żeby wiedzieli, że nadchodzimy.
Niestety dalej jest tak, że cały czas te postacie się zmieniają, co jest dosyć...
Padłem.
Nie dziwi mnie to specjalnie. No i dalej.
Że nie wiemy, na kogo się zmieniamy, tak? Że to losowe jest w momencie...
Tak, no bo jak gra jedna osoba, to to nie jest, podejrzewam, taki problem, ale jak grają dwie, to już podejrzewam, że jest problem z identyfikacją troszeczkę.
Przyjmij piątkę, przyjmij piątkę.
Co ten, co ten mu jakoś tak dziwnie skacze?
O! Mój też dziwnie skacze.
Jak z księżyca, o.
<laughs> To gra jeszcze nam niespodzianek trochę.
Chyba coś... Ta gra tak przyspiesza i spowalnia, zobacz jakby. Tak mi się wydaje.
O, <laughs> o MacGyver skoczył w dół. A widzisz tędy?
Jo, okej, tędy się nie da przeskoczyć.
No cóż, to muszę biec sam. I cię uwolnić, tak? Wracaj do gry. Jako? Pojawiły się nowe postacie braci.
Jakich braci?
No tych Broforce, nie? Są bracia od tych, tego, tego słowa bro.
A, w tym sensie.
W tym sensie. No to zawsze tak było nazywane przecież.
Ja ich tak nie nazywałem.
No a gra ich tak nazywa. Ach, ty uciekłeś mi. Czemu żeś mnie zostawił?
No bo cię nie lubię, no co tu dużo mówić.
No, <laughs> super. No ja zginąłem. Widziałeś na końcu tego?
Nie, nie na końcu, tylko w środku.
<laughs> No tak. Znaczy nie, na końcu też.
Ja gram MacGyverem, tak?
Ach, z trudem. A ja ciebie tutaj zostawię. O, <laughs> o, o kule w zęby. <laughs> Świetne to jest. Jak można nie kochać tej gry?
<laughs> Ach, ten MacGyver.
Mógłbyś uwalniać tych ludzików, stary.
Co tam robisz?
Jak to co robię? Gram. O kurde, ale tu jest ludzi.
Chyba zginęliśmy. Dobra, może trochę z głową, co?
Mały fail. No ja cały czas gram z głową. Ty rzucasz granatami we mnie głównie, to jest twoje jedyne zajęcie w tej grze.
<laughs> Uważaj, to zabija. Tutaj możesz skoczyć na górę.
Co, ty?
<laughs> No ja też.
No. Dobra, nie wiem, czy przejdę tędy. Że sobie wyrąbię drogę.
Dobra, to nie czekam na ciebie. Nie wiem, gdzie jestem, po prostu gra jest strasznie chaotyczna.
Aaaa! No jest, no. Była i jest dalej.
No jakbyś jakoś wtedy lepiej się orientowałem.
Może byłeś trochę młodszy.
<laughs> No to już było jakiś czas temu. Rozumiem, że przyszedłeś mnie tutaj uratować, tak?
No, coś w ten deseń. Ale tego domku nie pamiętam.
A, jest coś nowego, tak. Część grafiki jest nowa.
No, Adam znowu został.
Może część bugów poprawiono, chociaż szczerze mówiąc nie pamiętam jakichś bardzo denerwujących bugów w poprzedniej wersji.
To zbyt dużo się dzieje, żebyś był w stanie zauważyć bugi.
No teraz zaczęło zwalniać coś, co prawda, nie? To... Haha, zginąłeś.
No bo strzeliłeś w beczkę.
O, jaki wielki pies. Te psy zawsze takie wielkie były?
Tak.
No, to powolutku tutaj.
Zadzwoń do jego matki.
Czemu mam dzwonić do jego matki?
No nie wiem, żeby odciągnęła jego uwagę, no.
No, to trzeba, wiesz, z finezją przechodzić, no.
Tak, z finezją. Masz swoją finezję. O!
Zabiłeś mnie w jakiś sposób.
Tak, ja cię zabiłem.
Jestem prawie pewny.
Twoja nieudolność cię zabiła.
Dobra, Dredda pamiętamy. Jak na razie nie napotkaliśmy jeszcze nowych tych ludzików naszych.
Szkoda, że nie można strzelać do góry.
To by ułatwiło za bardzo.
O, ten wielki.
Nie bój się, obronię cię. Nie zostawisz mnie już.
No niestety przyczepiłeś się jak psiek.
Jak rzep.
Rzep, tak.
Jak wrażenia? Podobna przyjemność jak...
Znaczy no, na, na razie nie widzę specjalnej różnicy. O, widać, że mamy...
O, teraz. Dwa, ale czy mamy kolej... O. A, widzisz.
Ale na, na jakiej zasadzie to działa?
Threat level orange, liberate. Tu jest trudniej już.
No to może orange, no.
Nie no, może pokażmy na razie inne tryby, a jakieś playthrough takie nagramy oddzielnie.
No dobrze, ewidentnie można wybierać własną drogę. W miarę jak,
Widać, że jest tu troszeczkę do zrobienia, więc...
w miarę jak przelatujemy koło drzewek, one się kołyszą, zdaje się.
Czy ja wiem, on chyba po prostu się kołysze.
No nie no.
No może troszeczkę.
Ptaki przeganiasz.
Dobra, jak wyjść z tego? Czekaj, wyj...
A, wybrałem po prostu, tak?
Hmm.
To zaraz wyjdę. No.
Zobaczmy tutaj, co innego mamy do dyspozycji. Czekaj, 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 to jest... To już było, restart campaign. Aha, czyli można ją kontynuować, tą kampanię. Yy, custom campaign to są, rozumiem, levele tworzone przez graczy, tak?
Tak, niektóre całkiem ciekawe są.
Grę online mamy jakąś.
Level editor.
Edytor poziomów. Race mode.
Race mode.
Zobaczymy, co to jest race mode.
No to się będziemy ścigać po prostu.
No to zobaczmy.
No zobaczmy, no, no, no Jezus, no co? Nie masz szans. Nie jestem pewny.
Nie wiem, którym jestem.
Ja też nie. Dobra, no ja... <laughs> Ale chaos!
Okej, ja zginąłem.
Haha, player jeden wygrywa. Tak? E, ale nie ma ciebie. Dlaczego nie ma ciebie?
Nie, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem.
E, znaczy ja wcześniej grałem i napotkałem też na taki bug, ale zróbmy teraz tak. E, restart level i już powinieneś być. Tak.
Czemu ja cały czas gram tym MacGyverem cholernym?
Ja gram MacGyverem.
Kurde!
<laughs> I kolejna piąsteczka. Jesteś, jesteś, biegniemy. Zipline! Niektórym ja jestem.
Haha!
<laughs> To jest główna trudność tutaj.
Dokładnie!
<laughs>
Ech.
Remis, zobacz. No i... No, ja nie biegnę.
Okej, czyli widzimy już, że ten tryb jest taki dosyć mocno...
No, napraw go po prostu. Weź restart. Powinienem już być wtedy.
A wiesz co, ja nie mam chyba guzika do, do menu.
No dobrze, to ja zrobię. Jestem, jestem! MacGyver will be right back! Kto dobiegnie? Zginąłem, kurde.
A tu w ogóle da się dobiec do jakiejś mety czy czegoś takiego, czy...
Nie, chyba trzeba albo ktoś zginie, albo na długość ekranu i to nas kończy. <laughs> Ha, bo nie wiem kim jestem. A jestem już, okej. Wow, zabiła mnie spadająca beczka. Wyrównałeś. No to walka o mistrzostwo. No sobie walcz.
No, jesteś sam. <laughs> Ale zginąłeś.
Czyli co, taj będzie? Nie, on jakby...
No, nie wiem, tak, no...
Jesteś, ale jesteś niewidzialny.
Nie działa to dokładnie tak, jak powinno, no, nie da się ukryć.
Dobra, biegniemy.
O nie, gram jako komando.
MacGyver! O, o, o ty draniu!
Okej, dobra, wygrałeś, no.
Nie, dostałem kulę jeszcze na końcu, no co za dziadostwo.
Remis! <laughs> No dobra, jest to dość emocjonujące.
No jest tylko... Ej, nie, to jest, to jest cheaterstwo.
<laughs> Nie!
Ale dostałem jeszcze <laughs> jakąś bombą z kosmosu.
<laughs> Jakie cheaterstwo!
Ej, bo ty mnie możesz niektórymi swoimi mocami wysadzać, no.
O, no i to jest zwycięstwo, z tym, że ponownie ten bug napotykamy, restart level. Tej mapki nie było jeszcze.
Ej, nie, nie, nie ma grania Blade'em w wyścigu, bo to jest oszukaństwo, no.
Dlaczego nie ma?
Bo on ma te swoje, te, te, ten dash, który zupełnie niweczy cały, cały pomysł wyścigu, no.
No ma, no! Patrz, zdaje się, że mam cztery punkty na trzy możliwe, bo tam troszeczkę nie pasowało. Oj, remis.
Remis jest dosyć częsty, jak widać.
No.
Nie, no dobra, no to nie, nie oszukujmy się, to jest słabe.
Bugi, dobra, nie ma sensu, to wracamy do menu. Nad tym muszą panowie jeszcze popracować.
Znaczy to fajny pomysł, ale no wykonanie póki co uniemożliwia w zasadzie jakąkolwiek sensowną grę.
E, tak, próbujemy tego.
Explosion Run.
To jest coś podobnego, z tym, że wybucha y, część mapy i podpowiem ci, na początku zdaje się, że trzeba wydostać się z klatki jak najszybciej.
W jaki sposób?
No pewnie maszując y, atak. E, Okej.
A, to są miny.
Zginąłeś?
Tak.
Ja też, ale chyba ja wygrałem. Nie wiem, razem musimy to zrobić.
A, bo to jest...
Kooperatywny jakiś? Dobra.
No dobra, to chodźmy dołem może. Ja nie wiem, którym ja jestem dalej.
No. Mm, I znów nam nie wyszło.
No cóż, no dobra, zobaczmy, może uda się tym razem. Dobra, ja jestem tym niebieskim. Zastanawiam się, o co chodzi z tymi punkcikami takimi, które mam nad głową.
Też nie wiem. A!
O, zaraz wybuchnę. O, jakimś cudem przeżyłem.
Czemu masz wybuchnąć?
No bo biega...
Uwaga, znów skaczemy bardzo wysoko z jakiegoś powodu.
Bo, bo biegłem po polu minowym.
Ty, no nieźle.
Dobra, czekaj, może poczekajmy trochę.
No czekamy, czekamy. Co, udało się?
O, jeszcze mnie wysadziło na końcu.
<laughs>
Ale z drugiej strony przyznaję punkty, więc o co w tym chodzi?
Dobre, dobre. Ale mi tylko. To jest bardzo fajna...
No bo, bo, ja, bo, ja, bo ja nie przeżyłem.
No dobra, dobra, dobra. No wiem. Na górę teraz, patrz. Jezu, jakiś jesteś nieużyteczny. Okej. Nie, nie. <laughs> Dobra.
O, też spadłem.
Brototype fail. Czyli to jest bez sensu, czyli musimy najpierw...
Nie, nie, nie rozumiem, o co w tym chodzi. Z jednej strony jest, liczę jakieś punkty, z drugiej strony jest niby kooperacja.
Czyli najpierw, że tak powiem, mamy razem dostać się na, na górę, tak? A potem co, mamy się zabić po drodze?
Nie wiem.
<laughs>
Zginąłem. <laughs>
Niezrozumiałe, no.
Nie do końca wiemy, co twórcy mieli na myśli.
Wiele hasu o nic mi się wydaje. No spokojnie, na razie tak kooperacyjnie, przy, przy, ko, przepraszam, kooperacyjnie przedostajemy się w górę.
A dobra, a, bo to czerwone wybucha, tak?
Tak?
No to bo...
Pipeline.
No chyba tak. Dobra, bo ta klatka chyba sama jest, po prostu się niszczy jak...
No, wymaga to trochę skupienia. No zginąłem, ale jakoś tak frajersko, że nic nie widziałem w ogóle, co się dzieje.
Tak, to jest ciężkie. Dobra, spróbujemy przejść ten level i zobaczymy, co się stanie dalej. Wspinanie się po tym rurociągu to nie jest najlepszy z możliwych pomysłów.
Ja zginąłem, musisz sobie dać radę.
No spróbuję.
Czy wiesz, co będzie dalej? Będzie po prostu kolejna mapa, zorientowana albo pionowo, albo poziomo, albo może...
No tutaj wybucha. Jakimś cudem nie...
Czy zginąłeś właśnie?
Zginąłeś. <laughs> Dobra, ostatnia próba i...
No tu masz przynajmniej okazję zobaczyć, kim jest.
Tak, no przynajmniej tutaj to się nie zmienia.
Ale jest taki chaos, ja nie kontroluję zupełnie, kto mnie zabija.
Nie wiem, po co te flagi podnosimy w ogóle.
Ta, skoro nie możemy zaczynać od nich. Dobra.
Dokładnie. Dobra, jeszcze jedna próba.
Jeszcze raz?
Damy szansę. O co chodzi z tymi, tymi? Aha, to jest, te kropki to jest ilość specjalik, jakie mam.
Ta, ja zginąłem też.
No, ja też zginąłem. Dobra, myślę, że to nie ma sensu. No, to jest kolejny jakiś dziwny, dziwny wymysł, nie wiadomo.
Strasznie frustrujące to jest.
Znaczy frustrujące jak frustrujące, ale nie wiem dokładnie, o co nam chodzi. Czy mamy się ścigać, czy mamy sobie pomagać? O co chodzi?
Dobra, Deathmatch Beta. Chyba feedback wyślemy twórcom.
Nie no, czy z drugiej strony można to traktować jako wyścig, no bo jeżeli ty zginiesz, no to ja...
O, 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 zobacz. Ja biorę Blade'a. A, mister Underbro, zobacz, nowy ten jest.
Tak.
mister Anderson, dobra, ja biorę jego.
Dlaczego? A, ja już go nie mogę wybrać, tak? Indiana Broms.
Mag- MacGyvera weź.
Eee, Dobra, wezmę MacGyvera.
O nie, bo on jest dobry.
<laughs>
Zobaczymy, co mister Anderson potrafi. Czekaj, którym jestem? Okej, wiem już. No. O. Wow. Nie wiem, co to robię, ale... <laughs> Haha, nie wiem, zginąłem. <laughs> Co się dzieje? No, nie wiem, gdzie jestem.
Może już cię nie ma.
No, a jestem.
Amo. Ciekawe do czego ci amo, jak walczysz pięściami. Chodź tu. Jeszcze do ciebie przyczepię ten dynamit.
Nie możesz do mnie przyczepić chyba.
Oczywiście, że mogę.
Ty masz samych tych MacGyverów?
No, a ty masz co? Zmienia ci się coś?
Miałem chyba Blade'a przez moment.
Jakiego Blade'a?
A, brawo, mister Anderson. Chyba wygrałem. <laughs> Okej, teraz ty zmieniasz. Możesz wziąć też y...
No, są jacyś inni, zobacz.
Snake'a, masz Snake'ów.
Time Bro! Time Bro jeszcze nie było.
Time Cap, tak? To...
No.
Czy to Kurt Russell znowu? Nie, kto grał?
Nie, Van Damme, no jaki Kurt Russell.
Van Damme, sorry.
Obok masz Kurt Russella.
O Jezu, ja wziąłem komando.
O, ty cheaterze.
O.
Stworzę, jakieś są takie efekty zakrzywiające.
Tak, pojawiły się. Wow. Czy to jest...
Chodź tu!
Wow, czy to jest, że tak powiem, część gry?
<laughs> Tak. Tak.
Jak, skąd wiesz?
Bo gram Time Cop i mam spowolnienie czasu.
O ty draniu! Wow, to jest bardzo mylące.
Witaj w świecie O P.
Wow, ale umieram. <laughs> Weź się uspokój, no. Jesteś niekoleżeński. <laughs> Hahaha, zginąłeś.
No ale to tylko oznacza jedno.
Nie, idź sobie stąd.
A nie, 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 zre-, nie zregenerował mi się mój specjal.
No dobra, to ci się udało, no. Co tu mamy? Robocop, Ellen Ripley!
No weź replay. No zresztą ja mogę wziąć. Jakby coś.
I Die Hard. Die Harda nie było.
Jak to nie było?
Był?
Oczywiście, że był. Jeden z pierwszych. Ale mi badziewne postaci zostawiłeś.
<laughs> Ja, zwalnianie czasu jest naprawdę fajne.
No dobra, spróbujmy tym Robocopem.
Poczekaj, daj mi chwilę zobaczyć, co Ripley może.
Dobra.
Gdzie jestem? O Jezu. Czekaj. Możesz do mnie nie, nie strzelać przez sekundę?
No nie strzelam do ciebie, strzelam przed siebie.
Zobaczyć jakiego... O jest. Ojej, no Maciek, no.
No co, no strzelałem przed siebie.
Czekaj, zobaczyć co to jest. Czyli to jest Fire. I spe... Eee, myślałem, że Aliena wypuści.
Nie wygląda... Nie wyglądasz jak kobieta za bardzo.
Ty... Hmm.
<laughs> Tak, ja też nie!
Okej, to jest fajne.
Znaczy dobra, no to ten system jest totalnie niezbalansowany i jest zabawny, ale... Ale ja siebie nie widzę.
Wow! A to było już.
Gdzie ja jestem?
Nie wiem, musisz wcisnąć pewnie coś. Czekaj, wyrównałeś trochę. Jak to zrobiłeś? Nie, nie. <laughs>
<laughs> Haha, namierzony!
Ale zginąłeś też.
No remis, no.
Remis. No ciekawe, czy teraz pozwoli nam wybrać kolejnych?
Nie, dogrywka.
Co się stało?
Nie wiem, zabiłem cię. Ja już jestem dużo lepszym graczem od ciebie, więc...
Tak, dużo lepszy.
Nie, jak, jak to działa?
Namierza cel.
Straszne.
<laughs>
<laughs> No to daje dużo przyjemności, no.
Nie nadaje, no ale wiesz co, no.
Remis?
Nie, jeszcze nie.
Ach, Holender.
Padłeś.
Padłem. A to znaczy, że znów ja wybieram. A nie, ty wybierasz.
Conan!
Wow, fajne. A co ten ostatni jest? Zobacz.
No to Time Bro.
Time bro, okej.
Mm, nope.
To ja wezmę Conana i zobaczysz.
Mam wrażenie, że to nie będzie równa walka do końca.
Masz na myśli mnie?
Tak. No falę uderzeniową ładną stworzyłeś, no.
Jest!
Zabiłeś mnie!
Jest! Mistrz, mistrz, mistrz Conan!
Jak? Chodź tu. No co jest?
Giń, ale kurde, laguje coś.
A ty zabijasz mnie.
<laughs> Ty dobry ten Conan. No bo ma to wiesz.
Ale ja nie wiem, on jest jakiś nie, nie, nieodporny na pociski, czy o co chodzi?
<laughs> Może to lag, no. Ja już nie mam tych specjali, więc możesz wygrać teraz. A nie, a nie, zginąłem. No już możesz się uspokoić?
No przecież się uspokoiłem.
Ej, no. Niewiele mi zabrakło. Patrz, patrz, zaskoczyłem znowu.
No tylko dwóch punktów.
Zobacz, co się dzieje.
No nie wiem, to chyba na tym się kończy, że wygrałem już.
Jestem w stroju Conana, ale mamy takie jakby...
Co?
Nie wiem. Możesz mnie tak bez, bez końca zabijać teraz?
No pewnie o to chodzi. No, no i od nowa. No to już może...
Braid, no darujmy sobie może. Czy chcesz jeszcze chwilę się pobawić?
Nie, no nie, nie. Zobaczmy inne tryby, co tu mamy.
No i to koniec trybów.
To koniec. No to tak, jak widzicie, jest troszeczkę nowych rzeczy, głównie niedopracowanych, o czym pewnie mają świadczyć te napisy alfa przy nich wszystkich.
To tłumaczy.
Wszystkich generalnie.
<laughs> To wiele tłumaczy.
Jedy, jedyny tryb, który nie jest w, w stanie alfa, to jest Custom Campaign, który jest autorstwa graczy, jak mniemam.
Możemy zagrać w jakieś coś na koniec.
No ale wiesz co, nie wiem, czy to... Możemy zobaczyć most, most played levels. Aha, no czyli jest ich troszeczkę. Zobaczmy.
Bacon Machine. Okej.
To najprostszy sposób, tak? Dać, niech gracze sami robią levele, nie?
Okay. Cześć. Co się dzieje?
Yy, włączyłeś swój specjal, jest, grasz tam timecopem.
Dobra, ale o co tu chodzi?
Nie wiem, ale jest mnóstwo świń. I...
Czekaj, ja wysadzam to pod spodem. Aha, to jest fail. To co tu trzeba zrobić? Trzeba na tych świnkach może latać. No cóż, no wygląda to fajnie.
No tak, jakby...
Klasyczne levele tworzone przez graczy.
Co to jest ten pasek, co się pojawił na dole ekranu?
Jaki pasek?
Przyjrzyj się jeszcze raz.
A, nie mam pojęcia. No zobacz, helikopter nam odleciał. Dobra, no nie wiemy, o co tu chodzi, ale to chyba nie do końca znaczy, że, że o coś tu musi chodzić.
Ja żyję jeszcze, ja jeszcze żyję! A jakimś cudem <laughs> ja już nie żyję. No dobra, zostawmy graczom, to stworzą taki level, w którym na pewno nie wiadomo, o co chodzi.
Patrz, można to atakować.
To są świnie, stary.
No wiem. No tak, no świetne. Dobra. <laughs> To chyba było na tyle.
Dobra, wychodzę z tego.
No.
Wrócimy do menu. Y, Rate this campaign.
Nie no, daj mu trzy, no.
No.
Niech będzie neutralnie.
<laughs> Być może nakręcimy z tego jeszcze playthrough, bo wygląda całkiem ciekawie.
Tak, chociaż w tym momencie... Nie no, myślę, że w playthrough chyba będzie można zrobić, bo to jest fajne. Myślę, że też nie będzie jakieś specjalnie długie. No jak widzicie, są nowe tryby, są nowe, całkiem fajne pomysły, na przykład ich, natomiast ich realizacja jeszcze pozostawia y, troszeczkę do życzenia, no. Y, jest to zabawne, ale no ciężko tu mówić o jakiejś jakby sensownej rozgrywce, jeżeli mamy taki, ta, tak, taki brak balansu w postaciach, na przykład w tym trybie deathmatch, chociaż też nie spodziewałbym się, że oni to kiedykolwiek naprawią. No to nie jest jednak gra nastawiona na jakieś bardzo kompetytywne P V P.
To w Broforce dwa będzie naprawione, słyszałem.
Także, <laughs> także nie ma się tu spodziewać rewelacji.
<laughs> W becie.
No natomiast ten rejs jest bardzo fajny, ale no nie oszukujmy się, nie działa tak jak powinien.
No nie działa, no i jest strasznie chaotyczny.
No. Co, co, co dwa levele trzeba w zasadzie restartować poziom. Nie dokładnie o to chodzi, ale idzie wszystko w dobrym kierunku. Chociaż też idzie dużo wolniej chyba niż miało z założenia iść, nie?
Zdecydowanie, tak jest.
To oni zapowiadali te update'y naprawdę na dużo większe i dużo, dużo szybciej.
Tych postaci miało być setki dosłownie, tak.
To miało być jakieś budowanie bazy czy coś takiego?
Tak, tak, tak.
Jakieś, wiesz, kampania taka prawdziwa, a tak naprawdę mamy tutaj kampanię, ale to w zasadzie jest stara kampania z, te, z tej wersji yy, Brototype ubrana po prostu w taką szatkę jakiejś pseudonarracji z jakimś helikopterkiem, którym możemy latać.
Ubrana w nowe ciuszki. Ale bardzo ładnie jest to zrobione, no.
No ładnie, no ale spodziewa...
Trochę w stylu Final Fantasy może?
Co?
Mapa taka. Nie, żartuję.
<laughs> Nie, a, rozumiem. Nie, no tak, może trochę tak. Nie no, spodziewaliśmy się czegoś więcej, no, co nie zmienia faktu, że czekamy na, na dalszy rozwój tej produkcji. Także to by było na tyle. Myślę, że będziemy nagrywać jeszcze jakiś playthrough tej kampanii. Zobaczymy, jak daleko ona sięga i co tam można fajnego porobić. I do usłyszenia. Będziemy relacjonować następne update'y.
Dziękuję bardzo.